Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dawno odcinków nie było. Zaraz Wam powiem dokładnie jaki czas. Ale od razu muszę zaznaczyć, że ten odcinek jest odcinkiem po prostu zwyczajnie informacyjnym, bo pomyślałem, że taki odcinek warto nagrać. No 3 miesiące temu był ostatni odcinek, dużo osób mnie też w prywatnych wiadomościach na Facebooku i tak dalej wypytuje mnie, dlaczego nie ma odcinków, czy będą jeszcze odcinki, znaczy kiedy będą, czy w ogóle jeszcze kiedykolwiek będą odcinki. Ja wam mogę powiedzieć tak, że odcinki na pewno będą, bo ja z kanału ogólnie nie rezygnuję, nie mam zamiaru rezygnować, przynajmniej w najbliższym czasie, mam nadzieję, że to się nie stanie. Odcinki oczywiście będą, tylko kiedy to nie mogę zapowiedzieć, z tego względu, że sam tego tak naprawdę nie wiem. Mam różne takie tam sprawy, mam 2 wesela, mam w przyszłym tygodniu jedno wesele, potem następne wesele, kombinacje załatwiania i tak dalej. A też mam różne takie, jak to każdy czasami ma, i lepsze i gorsze dni, także myślę, że to uszanujecie jak najbardziej. I nie mam po prostu do tego głowy, nie mam do tego głowy, żeby nagrywać, nie mam do tego głowy, żeby mieć jakiś pomysł na jakiś konkretny film. To wszystko na pewno przyjdzie z czasem, nie potrafię wam powiedzieć, kiedy to przyjdzie, ale na pewno to przyjdzie, bo cały czas gdzieś o tym myślę, ale jakby nie zagłębiam się w to aż tak bardzo na razie, bo skupiam się na takich, no, osobistych, życiowych sprawach. O, tak bym to powiedział. No, te sprawy to oczywiście są <laughs> tylko moimi sprawami i nikt tutaj nie musi nic wiedzieć, także myślę o was, pamiętam o was, może się uda gdzieś, jak już będzie właśnie w tym okresie poweselnym, to uda się może zaprosić Patrycję, może zrobimy jeszcze z jednego live'a, no chyba że Filip wróci, to byśmy zrobili jeszcze 2 live'y. Może coś jeszcze nam się uda dozbierać na tym live'ie charytatywnym, albo z Patrycją, albo z Filipem i myślę, że już wpłacimy, bo chyba jest praca, jest dziś będzie we wrześniu, czy w październiku, więc już pasuje wpłacić. Mamy dość sporo, mamy 145 czy 150 zł, więc to i tak jest bardzo sporo, ale postaram się jeszcze zrobić taki odcinek, znaczy takiego live'a, może z jednego, może z dwa, z kimś, z Patrycją, czy z Filipem, czy z Miniczkiem. No to w sumie z Miniczkiem to mniejsze szanse, bo on jest tam bardzo zajęty. Filipa też teraz nie ma, no to najprędzej pewnie z Patrycją, a to muszę z nią osobiście sam pogadać, ale to na razie nie, no bo tak jak mówię, mam inne sprawy na głowie.
Także nie martwcie się, żyję, jest wszystko ok, tylko po prostu pewne rzeczy trzeba sobie jakby poukładać, skupić się na czymś innym, bo są rzeczy dla mnie no, ważniejsze jednak. Życie jest ważniejsze. <laughs> Życie osobiste jest jednak ważniejsze niż kanał. Kanał to jest takie po prostu hobby. Natomiast są rzeczy ważne i ważniejsze i na nich się trzeba skupić, więc na nich postaram się skupiać. Oczywiście jeśli piszecie jakieś komentarze pod filmem czy coś, to ja czytam i jeśli tylko jestem w stanie na nie odpowiedzieć, to na nie odpowiadam. Także tutaj nie ma żadnego problemu, także jestem z wami w stałym kontakcie. No, także nie odchodzę, jestem. Wyczekujcie cierpliwie, na pewno coś będzie, ale tak jak mówię, naprawdę kiedy, to naprawdę nie wiem, także no. Uszanujcie to i czekajcie cierpliwie. Trzymajcie się, na razie.